Hej, cześć czołem, witajcie serdecznie, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest dziewiąty odcinek z gry Ratchet and Clank. No i tak, w tym odcinku oczywiście pójdziemy sobie na kolejną planetę, ale zanim to zrobimy, to coś wam powiem. Okej, no więc w takim razie między tym a poprzednim odcinkiem biłem sobie bardzo dużo potworów. O, tu jest na przykład na tej planecie, na Rilgarze, to miejsce. Popatrzcie, tutaj mamy całą masę potworów i co mi to daje? Jest ich dużo, one dodatkowo się powielają. I dzięki czemu mogę sobie zdobywać łatwo kasę, ale nie, nie chodzi o kasę. Mogę sobie łatwo zdobywać poziomy broni i dodatkowo karty. Dokładnie. I już wam mówię, o co chodzi. Zdobyłem 26 tysięcy śrubek, jak widzicie. Mam 17 przedmiotów do ulepszania i wbiłem dla Lawacytora piąty poziom Pirocytora, który ewoluował na Lawacytor, mając piąty poziom, czyli najwyższy chyba jaki może być jak na razie. I właśnie tak się stało. No nie wiem, tak sobie po prostu nudziłem się chwilę, to myślę biję i już wam mówię, o co chodzi. Popatrzcie, bijecie te potwory wszystkie, ulepszacie bronię, dzięki temu przy okazji, zdobywacie karty. Mam trochę kart zdobyłem, zaraz sobie je otworzymy wszystkie. Jeszcze powiem, czemu to robię dokładnie, jeszcze wam powiem.
Pan Zurkon przybył mordować.
Po prostu sobie klikacie, levelujecie te bronie. Lecą wam karty.
Ecie, pecie, pan Zurkon was zmiecie, elemele ufoludy zdziele.
Patrz, mam kolejną kartę. W takim razie świetnie.
Pan Zurkon żyje dla takich chwil.
Lecą wam karty, dodatkowe przedmioty do ulepszania właśnie te, nie pamiętam, zapomniałem nazwy, tak się czasami zapomina. I popatrzcie, ubijam wszystkie potwory, lecę tutaj na górę. Idę tam do wody, skakuję, zabijają mnie te rybki i wracam z powrotem w tym miejscu i biję na nowo. I popatrzcie, mam piąty level.
Mam sprzęty, które czynią z herosów arcyherosów.
O, kupiłem sobie broń oczywiście, Pixelator na początek.
Rozejrzyj się. Tak, chyba wyrobię targety w tym tygodniu.
No i popatrzcie, wbiłem piąty poziom na tego Lawacytoru i mam wszystkie ulepszenia do kupienia. Wyliczyłem sobie, że potrzebujemy 16 punktów, żeby wszystko mieć, więc sobie właśnie mam 18, więc kupujemy wszystko po kolei i będziemy mieli Lawacytor ulepszony na maksa, odblokowane tajemnicze ulepszenie, izotopy lawamorficzne, wybuchy spowodowane cząsteczkami lawamorficznymi wytwarzają jeszcze groźniejszy żar, ale ta broń będzie super mocna, tak mi się wydaje. Ok, jedziemy do końca. Jeszcze tylko tędy. I tu na samym dole.
Wow!
I Lawacytor ulepszony jest na 100%. Popatrzcie, mamy broń ulepszoną na 100%. Jeszcze sobie za chwilę
Ci służy ten pikselator?
zobaczymy ten pikselator, jak działa. Pojawiły się potwory? Nie, nie pojawiły się. To zobaczcie, ja po prostu sobie... O, tak on strzela. Zobaczcie, sobie po prostu skaczę do tej wody. Zaraz przejdziemy ogólnie robić misję główną.
Pan Zurkon się nudzi.
Ten rekinek mnie tutaj pokonuje, ta rybka. I ja tam na górze się odradzam. Potwory są na nowo, wszystko mam zapisane tak jakby. Nic mi, znaczy nic nie tracę, naboje na dodatek mi wracają. I mogę normalnie bić się z powrotem. Więc tak, najpierw przejdźmy szybko do kart moich nowych. Mam kilka nowych kart. Dokładnie jedną chyba, albo nawet więcej, nie więcej. Okej. Pan Zurkon.
Brawo! Masz komplet kart!
A czekajcie, muszę zamknąć okno. Wstanę na chwilę i zamknę okno. Okej, wybaczcie. Miałem otwarte okno i musiałem zamknąć. Ktoś widocznie wszedł do pokoju i otworzył. Okej. Premia za skompletowany zestaw. Odblokowuje wariant Omega broni Magma Pożoger. O proszę. Do kupienia w trybie wyzwań. Okej. W takim razie fajnie. Mamy tutaj kolejny zestaw zdobyty. Szkoda, że mi nie wypadło żadne... Jak to się nazywa? Żadna karta żubr, bo właśnie to fajnie można sobie te karty zdobywać tutaj i sobie tą broń skompletować. Te karty mieć broń dzięki temu chyba jakąś nową, czy z tym stylu z tego co nam mówili. Więc dobrze, możemy sobie kupić, mamy 5 duplikatów jeszcze dodatkowo, więc tam, o, kupimy sobie tutaj klucz.
To już komplet! Brawo!
Popatrzcie, mamy obrażenia zadawane przez Omni klucz zwiększone o 100%. Okej, w takim razie bardzo fajnie. Ustaw premię za ukończenie. Nie wiem, jak to się ustawia tą premię, ale chyba się ustawiła, czy nie? Chyba coś tam się dzieje. W takim razie dobrze, mamy kolejną pretoriański Omni klucz. Mamy kolejny zestaw kart zdobyty. Więc dobrze, patrzcie, są potwory, zobaczmy sobie, jak teraz się tym lawa cytorem atakuje. One tutaj wszystkie na nas przebiegają. I po prostu my je bijemy. I leci, wszystko samo leci. Dobra, lepiej wziąć na przykład jakąś umiejętność, wziąć takie coś, żeby nam wpadał level do tego. Tam rzucić jedną kulkę do tamtych z przodu. O, mamy wszystkie, zobaczmy sobie nową broń. Pikselolizator, czy jak to tam się nazywa? O, proszę, piksele. To jest na strzał, to ma wszystkich? Chyba nie, ale popatrzcie, jaka śmieszna broń. Mam 24 naboje. Można sobie podekspić jeszcze tutaj przy okazji. Coś mi nie lecą te rzeczy ogólnie różne, ale okej. Mniejsza o to. O, mamy tutaj kolejny przedmiot do ulepszania. Zapomniałem nazwę, no mówię już kolejny raz. No okej. Na pewno teraz będzie nam łatwiej się po prostu grało. W takim razie żadna karta mi chyba nie poleciała niestety. A czekaj, zobaczymy w sumie coś.
Poleciała mi karta, poleciała mi karta, jak widzicie mam duplikat jeden, czyli karta mi poleciała. W takim razie fajnie. Jak leci duplikat, to już mi tego po prostu nie pokazuje. Znaczy on tam wypada, ale nie mam takich informacji. Więc okej, tyle chciałem wam na początek odcinka przekazać. Więc dobrze, jeszcze sobie zobaczmy, jak tam level leci dla tej broni. W miarę szybko, więc okej. Więc tak jak mówię, więc możliwe, że ja sobie będę pomiędzy odcinkami takie rzeczy robił, tak z nudów powiedzmy. I właśnie wtedy, i właśnie, a nie, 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 nie. A nie, dobra, wrócić się muszę. I właśnie, może pomiędzy odcinkami będzie mi się level broni albo cokolwiek zwiększało. Bijąc tej broni mam chyba dużo szansę na wypadnięcie jakiegoś przedmiotu, tak mi się wydaje. A zresztą nawet nie wiem. Dobra, jak tam odcinek, ile już trwa? 7 minut, o ludzie! O ludzie, no to dosyć sporo. Ale nie no, chciałem wam to po prostu powiedzieć wszystko, bo tak sobie właśnie siedziałem, biłem te potworki. Tak jakieś z pół godzinki można powiedzieć nawet. Trochę tam zrobiłem śrubek, zdobyłem śrubek. No i tyle w sumie. W takim razie. Proszę nie. Dziękuję, gro. Dziękuję, chociaż raz mi się udało normalnie przejść dalej. Okej, skończyła mi się amunicja, więc można jeszcze to wbić, może drugi poziom na szybko. Widocznie z tą bronią też będę chyba dosyć długo grał, bo dobra jest w miarę. Z tego co ja widzę. W sumie wszystkie bronie wymaksuję, bo to nie jest wcale takie trudne z tego co ja widzę. Więc okej, już zbliżamy się powoli do celu i lecimy, zaczynamy misję. Więc dobrze, więc dobrze. Dobrze jest. No i okej, opuszczamy na razie planetę Rilgar, bo nic nie mam tutaj do zrobienia. Jedynie co to możemy zebrać karty żubr, ale to przy okazji myślę, że będziemy je zdobywać. Więc okej, zaczynamy, wsiadamy do statku i lecimy na stację Nebula G34. Dokładnie tak. O, tu mam na dole wygrać srebrny i złoty puchar w wyścigach, aby otrzymać dużo śrubek. Ja już to zrobiłem w poprzednim odcinku. <laughs> Aha, od razu już jesteśmy.
Kapitanie, odbiór. Clank i ja jesteśmy na pozycji, gotowi do rozpoczęcia operacji Spadająca Gwiazda.
Przyjąłem. Możesz wkraczać. Będę wszystko pilotował stąd.
W takim razie dobrze, tak to się mniej więcej prezentuje. A więc dobrze, zobaczmy naszą mapę. Jesteśmy tutaj, a możemy zejść na dół. Da się oddalić. Da się. Możemy iść dołem w to miejsce lub górą tędy. O, góra jest krótsza, więc najpierw tam pójdziemy. I tak, mamy znajdź ściśle tajny projekt badawczy Blargów i wyjdź przez śluzy na zewnątrz. Aha. Czyli dobrze, kiedy... Nie, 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 nie. No niech to. A, ale w sumie nic się nie stało. <laughs> W sumie nic się nie stało, już wysiadłem. Więc okej, lecimy.
Tędy.
Moje czujniki wykryły jeden z prototypów Dreka za tą śluzą.
Lecimy tędy. Uuu! To już coś ciekawego, nowszego. Wyjść przez śluzę na zewnątrz.
Ostrożnie, brachu.
A dobrze, dobrze jest. Jest bardzo dobrze. No i popatrzcie, mamy przeciwników. Ale to może być trudne, szczerze mówiąc. Bo no, Clank niestety zbyt mocny nie jest. Jest bardziej taki myśliciel, jak taka mądra osoba to... O, karta poleciała, duplikat znaczy karty, ale jest karta kolejna, więc bardzo dobrze. Trzeba te karty zbierać i potem kompletować te zestawy wszystkie, bo ja tak mi się ta gra podoba, że na pewno ją przejdę na 100%, więc właśnie dlatego. Nawet ją dla was nagram na 100% zapewne, tylko na razie trzeba przejść główną fabułę i przy okazji robić co można.
A co to takiego? Ale fart! To chip ulepszający do gadżetobota.
Ok, jakiś chip znaleźliśmy.
Chyba uda mi się przeprogramować te gadżetoboty.
Jak tam, Clank?
Mam nowy gadżet.
Stary, co wziąłeś? Weksachwytak? Nie, chwila! To jeden z nowych grawomatycznych rozdzielaczy jonowych. Pamiętasz, że musisz się dzielić wszystkim, co znajdziesz?
Jeśli mogę, te zachowam dla siebie. Ale niedaleko jest jeszcze jeden prototyp. Wezmę go dla ciebie.
O, fajnie.
O. Okej, zdobyliśmy jakiś gadżet. Pisało, że mogę go zmienić, może mogę to zmienić strzałkami, ale coś nic się nie dzieje chwilowo. Ja zobaczę drogę. Mam iść tam otworzyć, znaczy, czy muszę tutaj włączyć coś zasilanie. O, popatrzcie, Energobot. I mogę już, ale faza. Czyli Clank też ma, patrzcie ile on ma rzeczy, patrzcie. Nie, teraz nie mogę, muszę wziąć tego robocika. I patrzcie ile on ma rzeczy do zrobienia. Aż ile to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dokładnie tak. W takim razie bardzo fajnie, czyli Clank też takie coś potrafi. A jeszcze trzeba go postawić, no tak, wiadomo. No weź go tutaj rzuć, o tu. Znaczy rzuć, postaw. Dokładnie. No i pięknie, możemy iść dalej. Tutaj ktoś stoi, nowy. O kurczę, droga. To takiego czegoś to jeszcze nie miałem, ale już widocznie mam, już mam, więc jest fajnie. Śrubki zbieram, śrubki zbieram, mam 13 tysięcy, ale moim zdaniem to jest wciąż za mało, trzeba mieć więcej, bo te nowe bronie pewnie nie są takie tanie. A no właśnie tak, więc trzeba je szukać i tak, musimy zajść kawałek przed siebie. Nie wiem, jak słyszycie jakieś uderzenie, coś w tym stylu takie ciche, to wybaczcie, coś robią u mnie w domu. No właśnie, tak to jest. No nie, Clank zginął, Clank zginął. Gadżetobot zniszczony. Ojej, zrobię ten odcinek nieco dłuższy za to, że przegadałem ten początek. Umowa jest. Dobra, będzie tak 25 minut albo nawet 30. <laughs> W takim razie dobrze. Czekajcie, to ja może tu mogę pójść. Wybaczcie, czy właśnie coś słychać, bo mama chyba robi obiad. Tak. Ale no cóż.
Znajdę innego bota.
Przepraszam ciebie, bocie. Robocie. Nie chciałem tego zrobić. Czekajcie, może tutaj spróbuję. A tu jest jakiś guzik. A nie, to on stąd wychodził. No tak, no tak, no tak. Ej, ej, ej. No i ogólnie powinienem móc to zrobić o tak, ale nie mogę.
Przykro mi, bocie.
Jeśli właśnie coś słyszycie, wybaczcie mi za to, już zaraz to ucichnie na pewno. Ale może nic nie słyszycie, ja tylko tak gadam, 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 gadam. I już, dobra, a jak tak zrobię, no to zginę, no to zginę, bo jak żeby inaczej, ja mam nie zginąć, ja muszę zginąć. <laughs> Dobrze. Ten robot działa jako most. No i co? No i dobrze, że działa jako most. No to powinienem móc tego postawić tam, bo co mam innego niby zrobić? Chyba że to nie jest ten robot, co ja potrzebuję. Wezmę, zmienię go na tego. Aha! Dobrze, rozumiem. W takim razie to był zły robot. Okej. Wszystko jasne, przepraszam bardzo, nie wiedziałem, już wiem. Nie to nacisnąłem, muszę iść. Muszę iść tam, tak? Owszem. No to wiadomo, ja to wolę pójść sobie teraz tutaj. Ojej. Nie wiem, czemu tak stukają mnie cały czas w tym domu. Coś się dzieje, nie dadzą ponagrywać nawet. Ale cóż! Dobrze, o, mamy radytanium, już mi się nazwa przypomniała. Już mi się nazwa przypomniała. Dwie sztuki są. Więc fajnie, potrzebuję dużo. Czemu nie? <laughs> No właśnie. No i okej, co my tutaj mamy? Mamy tutaj robota. Kolejny typ? Nie mam pojęcia. Ale dobrze, ważne, że się udało tutaj wejść i coś niby odblokowałem, że tak powiem. Okej, okej, mamy to... Nie, to jest typ robota, to jest zwykły robot. Dokładnie, zwykły.
Chyba uda mi się przeprogramować te gadżetoboty.
Zwykły gadżetobot, dokładnie. I go postawię tutaj. Nie wiem, o co chodziło z tym, ale okej. Ważne, że się udało. Ważne, że mam na mapie zaliczone. O, tak powiem. Więc fajnie. A więc tak. Aha, wszystko jasne, wszystko jasne. Czyli tam musiałem iść, czyli tam musiałem iść. Teraz muszę wziąć tego robota i go przeprogramować na energobota, rzucić go w to miejsce. I mam otworzoną bramę. Okej, wszystko jasne, wszystko fajnie.
To zagwozdka.
Teraz bierzemy tego na trampolinkę. <laughs> Tutaj popatrzcie, nie? Fajna sprawa, fajnie to wszystko jest zrobione moim zdaniem. Okej, tego bierzemy jako energobota, stawiamy go tutaj. Oczywiście zaraz wezmę drugiego, bo raczej będzie mi on potrzebny, skoro musiałem wziąć tamtego. Tak bym wziął tylko tego już, ale nie sądzę, żeby tak łatwo było. Oj, popatrzcie, teraz tego biorę też znowu energobota, rzucam tutaj. O, może teraz mogę zabrać tego, czy nie mogę? Zobaczmy. Mogę, elegancko, bo ten jakby mi otwiera bramę z tą. I teraz tym <laughs> mogę rzucić go tam. Tego wziąć również.
Zrzucić go tutaj. No i pięknie. Brama otworzona. Sekundkę. O, już. Coś szybko musiałem zrobić, znaczy sprawdzić. No i tak, weźmy sobie jeszcze szybko śruby. Dobra. I myślę, że chyba to wszystko. Już powoli zbliżamy się do pierwszego celu misji. Pierwszego celu na tej planecie raczej.
O, tutaj są.
No i jest. Magnebuty? Dokładnie. Chyba tak. <laughs> Zobaczymy.
Ratchet, zgłoś się. Znalazłem parę magnebutów. Już do ciebie wracam. Zrozumiałeś?
Rewelka! Zawsze chciałem mieć magny buty. Dobra robota, brachu. Do zobaczyska.
Okej, mamy magnebuty, w takim razie fajnie. Już będę mógł na przykład pójść sobie w jakieś miejsce i na przykład na pierwszej planecie potrzebne są magnebuty, żeby tam wziąć jakiś przedmiot, żeby tam coś zrobić, a pewnie chodzi o to, żeby wziąć tam śrubkę złotą. Jak pamiętacie, może pierwszy odcinek, to tak było takie coś, więc dobrze.
Clank, będąc zbyt mikrych rozmiarów, wręczył magnebuty Ratchetowi.
A więc magnebuty są już nasze, tam nie muszę iść, bo byłem, więc okej.
Ratchet, jak tam operacja Spadająca Gwiazda?
Był mały problem, ale już po wszystkim.
Więc w takim razie dobrze. Mam niby 5 sztuk tego rarytanium, ale jednak na razie sobie to odpuszczę, dwa duplikaty tylko, okej. Tu jest statek, więc jeszcze sobie tam kawałeczek przejdę do przodu, znaczy tutaj.
Może intruzer by się tutaj przydał.
O, elegancko. No i zobaczmy. Wiem, jak to działa. Już mi to pokazywaliście. Aha, to jeszcze muszę zmienić, ale okej, to wszystko jasne. Czekajcie. Obróć pierścień, wybierz pierścień. To wezmę... A, no tak, dokładnie. I co teraz? O co chodzi z tym? O to. Dobrze. <laughs> Udało się. Tak, tak, fajnie, fajnie, <laughs> elegancko. No i tak, tutaj jeszcze sekundka. To jest... O, to jest ta ścieżka, dobra. Wejdź na pokład okrętu, a tam... To się idzie tędy, tak? Nie, to się nie idzie tędy. Się idzie Aha, czy to jest pewnie ten... Nie, to gdzieś... O, to tutaj jest.
Uwaga, naukowcy! Mówi prezes Drake.
Nie wiem, co idziemy na razie na ten okręt, bo czemu by nie.
Chciałem wam wszystkim podziękować za ciężką pracę przez kilka ostatnich miesięcy. Jestem waszym przywódcą, lecz bez mojej załogi.
Według moich informacji zmierzamy do promu transportującego bezcenne prototypy Dreka.
Jedno mu przyznam, nie obija się. Zobaczmy, nad czym pracuje.
Wykryto intruza. Wykryto intruza.
Okej. Jesteśmy na okręcie wojennym Blarków. W takim razie dobrze. Musimy zajść ogólnie tam, czyli dosyć daleko. O, tutaj na górę znaczy się. Albo tu też na prawo, okej, <laughs> więc na razie... A czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, to jest chyba mój błąd, czy nie? Zobaczmy. Aha, dobrze, to jest mój błąd, bo popatrzcie. Co ja włączyłem? Novalis włączyłem? Po co mi Novalis? Oto, popatrzcie. Przybliż... Chwila, dobrze klawisze klikam? Złe klawisze klikam. O, teraz dobre. Tak, czyli teraz jesteśmy tutaj po prawej stronie. Czyli to zrobimy sobie teraz tylko to pomieszczenie jakby. Potem stąd wrócimy i będziemy szli tędy dołem i tutaj na górę gdzieś, więc okej. Więc jak to się dzieje? Aha, po prostu w prawo, czyli tędy. Więc dobrze.
Postali się na
Ja tutaj będę używał innych broni niż to, tylko to będę używał w razie potrzeby większej.
statku! Do wszystkich
Chociaż w sumie nie ma różnicy, bo potem będę mógł sobie po prostu pójść gdziekolwiek i podekspić te bronie. Tam, gdzie na przykład pokazywano na początku odcinka. Więc w sumie nie ma różnicy, ale okej. Pójdę sobie jeszcze tutaj, żeby mieć już wszystko odblokowane. Ja tak lubię, jakoś mi się tak podoba mieć wszystko tutaj w tej grze. Każde miejsce na mapie odkryte tak jakby. W sumie nic mi to nie da. No nie no, daje mi to w sumie to, że mam odblokowaną właśnie to miejsce. Ale poza tym chyba nic za bardzo, więc dobrze. Tyle mi starczy, o, tyle mi starczy. Więc okej, lecimy tutaj. Kolejni dwaj. Nie no, ta broń jest też mocna strasznie, tylko ma mało naboi. Śmieszne te potwory wyglądają tak spikselizowane dosyć, ale okej, udało się pokonać wszystkich. I możemy iść teraz tędy, a tutaj znowu dosyć sporo ich.
Dzieło sztuki normalnie.
Dwóch.
Auto namierzanie. Zastrzelić
Pan Zurkon przybył mordować.
Padli wszyscy? Padli wszyscy. W takim razie jeszcze sobie tutaj szybko pozbieram różne śrubki, znaczy. I zobaczymy. I tam jak widzicie właśnie coś leży, to sobie to weźmiemy. Bo czemu by nie? Dokładnie tak, można, można, nikt mi nie zabroni teraz, bo jestem. Pokonałem wszystkich, zasłużenie to wezmę. Kolejne radytanium, 9 sztuk już mamy, też się przyda bardzo. No i okej, zobaczmy, podnieść Predatora.
Pan Zurkon się nudzi.
Wykryto nieautoryzowane usunięcie broni. Rozpoczęto procedurę samozniszczenia.
Okej, uciekamy. Uciekamy z okrętu wojennego.
Ratchet, musimy uciekać.
Mamy na to.
Pan gra koncert cierpienia.
Trzymaj R2.
Niedobrze.
Aha!
Czy nikt was nie przestrzegł przed panem Zurkonem?
Statek ulegnie zniszczeniu za 20 sekund.
Tak to działa, rozumiem.
Zabrał Predatora!
O, dalej, dalej!
Statek ulegnie zniszczeniu za 10.
Okej, elegancko. Elegancko. Mamy Predatora, ciekawe czy będę mógł go używać, czy też nie za bardzo. Zobaczymy za chwilę. Wybuch był wybuch. Okej. Udało nam się uciec z okrętu wojennego. No i tak, w tym momencie, aha, mamy teraz tak jakby pierwszy cel, czyli znajdź ściśle tajny projekt badawczy Blargów. W takim razie dobrze, w takim razie dobrze, tylko że już trochę odcinek trwa, tutaj mamy naprawdę długą drogę, więc jednak nie ma sensu tutaj zaczynać już teraz tego, bo to na cały odcinek będzie, myślę, tak jakby, myślę, że zajmie. W takim razie okej, mamy coś do kupienia nowego, czy nie?
Zdaje się, że powinieneś ulepszyć swojego Predatora.
Nie, nic nie mamy nowego. Więc no tak, więc no cóż. Co by tutaj sobie teraz ulepszyć? Nie, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ale coś bym chciał. Może to dokończmy już na maksa, bo i tak już niewiele zostało. I tutaj punktów. Tutaj wydam raz, powiedzmy tutaj wydam raz, dwa, trzy. Inaczej. To wydam 4 punkty. Tam będą poprawy. Dobra, kupię to w takim razie.
O, ekstra! Teraz to dopiero masz powera.
Zaraz sobie policzymy. Tutaj 2. Mam w tym momencie 3 sztuki rarytani. Potrzebuję 4 po prawej i 3, 5, 7, czyli 11 sztuk. I oczywiście piąty poziom broni. I piąty poziom broni będę miał granat fuzyjny na maksa. W sumie tej broni aż tak nie użyłam aż tak bardzo, ale czemu by jej nie zrobić na maksa teraz? Dokładnie. Więc okej, ja się w tym momencie z wami pożegnam. Jeśli wam się spodobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Wpadajcie na fanpage'a, trzymajcie, cześć!